Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. W dzisiejszym odcinku zobaczycie Pumę, która jest na sprzedaż. Jest to jałówka rasy Dexter. Nie wiem jeszcze, jak to kamerę moment pomontuję, bo jeszcze nagrywaliśmy, żeby pokazać, ile taka rasa daje mleka u jej matki. No ale tam dźwięk coś źle się nagrał i tak przykro się tego słucha. Dźwięk to jednak jest ważne w filmie. Także zapraszam do oglądania odcinka i do kupna. No nie mam pomysłu, kurczę. No. Najlepiej wydaje mi się, jak taki byk się zerwał, to na rogi się zakładało sznurek i przekładało się tak jak uzdę. Ale tutaj nie wiem, czy nie będzie to jak <laughs> normalnie lasso i na kark i później przełożyć. Nie wiem, jak to zrobić. Czuję pismo nosem, o ile się tak mówi. Bo ona nie jest taka dzika, jak się zachowuje. Nie bój się. Ze źrebakami to wyglądało, to jest taki odcinek, łapiemy dzikiego źrebaka czy coś takiego, czy łapiemy dzikiego mustanga. <clears throat> Polecam, można sobie zobaczyć. To dla mnie fraszka, bo to jest standardowa robota, a to jest... Najbardziej mnie wkurza brak pomysłu. To będzie serial. <clears throat> Nie odcinek. Będzie dobrze. Nie mogę gadać.
Daj normalny uwiąz jeszcze. Uwiąz proszę kamerę. Ja ci się kręcę. Wiesz, jaką tu ma siłę? Tu o, mówię ci, to źrebak to jest nic, tego nie utrzymasz tak w rękach. Ja już to w domu myślałem nad tym, że to nie będzie takie proste. Czekaj, jeszcze jest, jest tu dziurka? Dobra, zaryzykuję jeszcze skrócę. Dobra, ja teraz sobie ją poćwiczę, to możesz iść. No ten na karku to ją dusi. W sensie to nawet dobrze było, ale chcemy ją nauczyć prowadzenia, a nie. Dobra. Teraz tak będę robił ze źrebakiem. Będziecie sobie to mogli fajnie porównać. Czyli od skręcania. No to już od tego momentu to jakby nawet bezpiecznie jak u konia. Chociaż jak się skończy jeszcze, nikt nie powiedział fajrant. Ach, jak u konia. To jest normalny koń, taka dzika krowa. Tu jest jeszcze jedna opcja. Koń tam się raczej broni kopytkami, a nie głową, nie? Ma więcej troszkę możliwości. I to mimo, że jest miła, ale dla niej to jest, może być jakaś sytuacja zagrożenia, jakby nie było, nie?
A chcę tu zrobić to u siebie, bo jak ktoś kupi, a będzie miał mniejsze doświadczenie, to nie ma bez roboty. A w ogóle to mnie to ciekawi. Aczkolwiek, jak ktoś to robił przy koniach, no nie wiem, no ja też mam to doświadczenie z bydłem, także se to mogę jakoś połączyć. Ale myślę, że konia se da radę. No, no już tam wychodzić wychodziła, tylko że nie wychodziła na uwiązie. <clears throat> Nie jest aż taka męcząca robota, jak wyglądam, tylko to jest straszny upał. Ale trzeba to kiedyś zrobić. No, spokojnie. O to, że pójdzie się nie martw, tylko żebym zatrzymał. Ale wygląd ma piękny, nie? Jak, tak, jak ten ojciec cały, nie? Apple Koda. Teraz nie wiem, już tego nasienia dostępnego chyba nie ma, jest tylko tomtom. Następnym razem krowa będzie krowa tomtomem. Będzie chciała się wyszaleć. Ona zna tutaj, bo była puszczana na wolność. Teraz się dziwi, że ma ograniczony ruch. Czyli runda druga. Za krasulą by było łatwiej. Krasula jest nauczona, ale pewno po tym filmie może być szybko kupiec. No i będzie musiała tak sama chodzić. Po prostu pominiemy jedną lekcję.
O, mogę coś... A można muzykę podłożyć. No zmęczony był upał, ale... No widziałeś, jak się to zaczęło. Trochę się spodziewałem, trochę nie, no. Wiedziałem, że to nie jest normalne bydło, bo to już nawet przy porodzie było widać, że to jest dzikie jak koń. No na razie ma tyle emocji, ale jednak zacząłeś, bo przedtem nawet nie chciała, nie widziała trawy. Także można krówkę wyprowadzać, paść, nawet nauczyć ją na jakiejś lince. Tam musicie gdzieś podpytać, bo ja tak nie robię tego na pasuchu elektrycznym. Zapalikować i bez kosztów. I do jedzenia nic do tego, oprócz takiej trawy na pewno nie trzeba nic więcej. No, płytne też to w sumie czasowo wychodzi jak z koniem. Trochę silniejszy jednak takie. Koń pociągnie i po akcji puści, a to jest troszkę zawsze przedłużony kilka sekund, ach tak. Ale jak zwykle jestem pozytywnie zaskoczony. Ale taki człowiek, co miał bydło, wiesz, na łańcuchach, to by tego cielaka ciężko było nauczyć. To prędzej konia się nauczy takiego cielaka, nie? Dobra, idziemy później.